Hello, Terraria 300 razy spawn rate numer 3. Przypominam, że są dwie poprzednie części i ta jest tak samo nienormalna. To! Standardowo, jak ten film się wystarczająco dobrze sprawuje, robimy kolejny. W sumie to nie ma co przynudzać, lecimy. Przynajmniej dużo kluczy będziemy mieli, jedyny plus. Patrz, ile czaszek idzie. O, klucz mi wypadł.
Muramasa pierwsza skrzynka, nie?
Muramasa. Nie, druga skrzynka Muramasa. To pierwszej też będzie. Ty czachy dalej za mną latają. Ja wyszedłem z dungeonu jakieś 5 minut temu. Okej, zrobiłem na latającej wyspie w domku spawn pointa.
Ech.
Ty, ja tu chodzę w dungeonie dość... Nie powiem, że sprawnie. Właśnie mi się 10 czaszek na twarzy zrespi. O! O!
Teraz ci się tego może zrespić, bo ten.
O nie! O! Przecież tu się nie da przejść! Ile? Ile?
Jezus Maria. Nie, to jest awykonalne.
<laughs> Wait, ja mam już Muramasę. Może będzie lepsze niż ten Tentacle Spike w sumie. Dobra, problem z kluczami nie będzie. <laughs> Pozabieraj mi spawna całego. Fuck you.
Czemu on się tak respi?
Spawn rate jest zwiększony. Ej, chcesz się do mnie tepnąć, zrobić zamiankę? <laughs> Bo ja umieram.
No już tepam, czekaj.
Jestem w jedynym bezpiecznym miejscu w tym dungeonie aktualnie. Nie, miejsca nie mam w eku. O, Shadow Key mam. Shadow Key! Mam Shadow Key!
Czemu tu jest tyle tych ognistych pocisków? No co ten makaron robi? Co to jest? Przecież to lata w powietrzu, kurwa, żeby ze ściany do ściany przejść.
<laughs> Wait, widzę jedną skrzynkę, ale ona jest w takim tragicznym miejscu, że... Daniel, módl się za mnie, bo idę po to. Nieważne, nieważne! Jolo. Aqua Scepter, nawet go nie wziąłem. Ja tylko na potkę czekam.
No.
Dobra, idę po tego. Okej, mam Aqua Scepter. Oj, mam Bewitching Table, mam Bewitching Table. Help. <laughs> Wyczaruj wormhola. <laughs> Help. No i cała potka poszła, bo weszły w kolce. To!
Obsidian Rose.
Cobalt Shield, let's go! O mój Boże, Cobalt Shield, wygrałem życie. Mam 4 teleportation.
Holy shit. Wiesz co właśnie widzę? Widzę domek, który się zrespił na samym, aż do samego dna piekła i na samym dole tego domku jest skrzynka.
I co, nie możesz jej kliknąć? Czy ona jest za mapą?
W połowie jest za mapą.
Możesz ją otworzyć?
Mogę, otworzyłem, Sunfury mówię.
<laughs> Okej. Dobra, mam 4 teleportation potion, robię ruletkę. I cyk! Jestem w piekle, w dżungli. Cześć, Daniel. Ja pochodzę sobie tu akurat. To jest ciekawe miejsce. Szukam life krystali po prostu, znalazłem dwa już. A. <laughs> Kontynuujemy ruletkę. Jestem na wyspie! Na wyspie mnie tepło. Balloon! Ty, pozabijam te harpie, może. Może mi Giant Harpy Feather wypadnie, to by było fajne.
To ty w końcu idziesz Melasa, czy?
Pójdę Melasa, no. Giant Harpy Feather dostałem, jeden.
I drugi Giant Harpy Feather. Super! Mam już skrzydła dla nas na hard mode.
Nice.
<laughs> Ty, ja mogę zrobić Lucky Horseshoe, Whoopee Cushion, Cloud in a Bottle. Czekaj, gotuję. Fart in a Jar, Fart in a Balloon, Green Horseshoe Balloon. <laughs> Ale ugotował. <laughs> Spalił całą kuchnię przy okazji. Jestem na pustyni. Golfer. Golfer, idę cię uratować. Nie, golfer umarł. A! Jestem na Marble Biomie. Jestem przy dungeonie. Dobra, teleportation potion. O, dobra. Se pozwiedzam powierzchnię. Okej, mam ostatni teleportation potion. Siup. Jestem w dżungli. O, dżungla jest zła. To jest jak korupcja, tylko że jeszcze gorzej, nie?
Pamiętaj, że na Night's Edge'a będziesz potrzebować tego. Grassblade'a.
Właśnie po to tu jestem. Podoba mi się, że to jest Blade of Grass. Jeden pojedynczy Blade of Grass. Dobra, tyle starczy tego. Wait, bo mam tyle syfów eku. Man Eater Banner. Hornet Banner.
Hornet?
Hornet? Hornet? Czekaj, może ten film zrobię przed tym, jak Silksong wyjdzie.
Myślę, że tak tydzień za późno jesteś.
Tydzień za późno? A to już wyszło? Dobra, kancelujemy nagranie całe. Blade of Grass. Blade of Grass, Muramasa. Gdzie był najbliższy altar? Nieważne, nie chce mi się pamiętać. Piję, żeby zapomnieć.
Ty nie pijesz.
Cicho. <laughs> Właśnie, bo jestem PG friendly, wiesz? Już oglądając te filmy ktoś by mógł pomyśleć, że ja coś biorę, nie? <laughs> Jeszcze, Jezu, jeszcze ten fake śmiech. Jeszcze ten fake śmiech do tego.
Jak my możemy.
<laughs> To była demonstracja mojego fake śmiechu, tak jak coś. Night's Edge. Cyk. O, tu jest Heart Crystal, Life Crystal. Shut up, shut up. Nie powiedziałem Heart Crystal, nie słyszałeś tego. Terraria License Revoked. Co ten guide robi? Co jest? Łapą, kurde, trzęsie. Stary człowiek krzyczący na telewizor vibe. Możemy tego, Deerclopsa zabić. <laughs> Deerclopsa.
Nie chcę cię martwić, ale chyba trzeba będzie połowić.
Ja wiem, ale ja to przestawiam w głowie, nie? Jak najpóźniej. Ech, oczywiście, że to coś się przy altarze robi! Deer Thing. <laughs> Kam nazwę tego czegoś. O, mam pomysł. Zrobię skrzynkę akcesoria i skrzynkę Ankefon. Ankefon. <laughs> Gdzie dam wszystkie rzeczy na Ankshield slash telefon. A nie, jeszcze buty. Dobra, Ankefon Boots. Nowy item w Terrarii wymyśliłem. Proste. Nowy Terraria item discovered? Nowy update? Ankefon Boots? <laughs> Właśnie pilonem się trzeba zająć. Jezu, Jezu. Ale kolejna sesja będzie nudna, bo my będziemy tylko robić te nudne rzeczy. Nie oglądajcie kolejnego epizodu. Będzie nudny. <laughs> Viewer rate drops to zero. Nie! Nie no dobra, Ankefon Bootsy skraftuję, nowy item. <laughs> Proszę nie wychodźcie. Okej, przyzywam. 3, 2, 1, cyk. Jest, jest, jest. Myślałem, że się nie pojawił. To by było niemiłe. Podoba mi się, że największym problemem jakby w całej tej serii to nie są bossy, nie? To jest po prostu egzystowanie. <laughs> Nie! <laughs> Wywal tą siekierę!
Dostałem 4 snowhoody i...
Daniel, dostałem cały Eskimo set! Jaka jest na to szansa? Jakieś 1 na 8 milionów, nie? A, siekierę sprzedaj, nie? Tak priorytetowo. Sprzedaj ją. Sprzedaj tą siekierę, proszę. Gdzie ty idziesz? Nie! Nie, nie! Fuck! No, kończę serię przedwcześnie. Koniec, koniec. Dobra, żartowałem. Jak na razie nie kończę. Jak na razie. Przechodzimy do kolejnej sekcji, którą postanowiliśmy poświęcić na zrobienie sobie Terraspark Bootsów, a do tego trzeba dużo materiałów, których jeszcze nie posiadamy. Wymaga to chodzenia po dżungli na Anklet of the Wind, po powierzchni na drewniane skrzynki, w których znajdują się aglety, lodowe skrzynki, łyżwy, piekło, magma stone'y i oczywiście najgorsza rzecz, łowienie na Water Walking Bootsy, które mają 10% szans z Ocean Crate'ów i z Water Chestów na wypadnięcie. I potrzebujemy ich dwóch. Więc plan był prosty, ja będę chodził i zbierał, Daniel będzie łowił i tak jak powiadał mój ulubiony filozof:
Haha, fuck you!
Ha, fuck you! Ty, ale mógłbyś tą siekierę sprzedać wreszcie, nie?
Nie.
Okej. Jaki team? Bo grind. Jaki jest najbardziej grind kolor? Czerwony, nie?
Dawaj.
Ty, ale plus taki, że nie będzie problemu z baitem. To ty może łów, a ja poszukam, wiesz, Water Walking Boots slash Skellingtona slash. Pójdę na dżunglę, bo trzeba Anklet of the Wind zebrać też, nie?
A no, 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 no. Good point, good point.
Pilony trzeba zrobić. O! Zrobił domki z ice blocków, z tych ice bricków.
Na dżungli?
Trzeba zwalczać globalne ocieplenie, <laughs> dawając zimne bloki. Wait, bo my Witch Doctora nie mamy, to jeszcze nie będzie jungle pylona. Dżungla, jakie są pylony? Dżungla, zima, pustynia. Gdzie pustynię zrobić? Przy tej korupcji? Chyba nie, chyba to nie ma sensu. Podziemny bym walnął przy Shimmerze. Gdzie ty ten znalazłeś Shimmer, nie? Czy nie?
Jak pójdziesz na maksa do prawej, tam jest jedna dziura, tak, no w sensie są dwie, ale ta bliższa ciebie. To tam będzie taka dziura w dół, prosto do Shimmeru.
Jaki jungle pylon? Teraz cave pylon. Klasa.
Step stool.
Prawie aglet. Teoretycznie ja bym mógł poszukać agleta z Spelunker Potionem na powierzchni jeszcze, ale póki ty łowisz, to wolę zająć się rzeczami, których się nie łowi. Dobra, zrobiłem Cave Pylon, Snow Pylon, widzę, że ty Ocean zrobiłeś i działa ten Ocean, fajnie. A i FYI, for your information, <laughs> nie mam lusterka dalej.
Serio?
No, ale mam 87 recalli, więc to chyba nie jest jakiś problem. Dobra, idę szukać Anklet Monitor. I znalazłem lusterko! <laughs> Yeah! A gadałem o tym, że nie mam lusterka. Jest tak zwany projection. Trident. Feral Claws. Boomstick. Merchant, nie umieraj. Co ci tam 13 zadaje? Szybko!
Żyj! Nie! Umarł. Inner Tube. Feral Claws numer 2. Dobra, przynajmniej to mamy z głowy. Kolejne Feral Clawsy. Shoe Spikes.
Late.
Dwa Ivy Chesty. Ty, mam takie dwa duże drzewa koło siebie.
Mining Potion.
Trzy Ivy Chesty mam na ekranie. Co jest?
Nice.
Staff of Regrowth.
Frogleg.
Kolejne Feral Clawsy. Uuu, Water Chest. Gówno. Nie uwierzysz. Szóste Feral Clawsy chyba. O, Anklet of the Wind. Let's go. Pierwszy. Kolejny Staff of Regrowth. Uuu, czekaj, widzę skrzynkę drewnianą. Dostaję taki mocny Aglet vibe z niej. Podstawiony aktor, tu jest Aglet.
Serio?
No. <gasps> Mam drugi anklet. O, let's go. <gasps> Mam fiberglassa. Nie, czekaj, fiberglass jest gorszy. <laughs> Co? Ej, dobra, mamy dwa anklety i aglet, jak na razie.
Pozostaje Water Walking razy dwa i Aglet.
Ta, pochodzę po powierzchni i poszukam wooden chestów z spelunkerem, wiesz?
To tak zrób, a potem jak ci się nie uda, to idź na zimę i szukaj Ice Skatesów.
Jak ci się nie uda? Chyba jeżeli. Tak mało wiary we mnie masz? O! Gnome Banner! O Jezu, jeszcze meteoryt jest do wykopania. Cały czas mi się przypomina, że jest meteoryt do wykopania, ale nigdy mi się go nie chce wykopać. Guide to Plant Fiber. O! Ty, cały, kurde, cały meteoryt po mnie idzie. Blowpipe.
Ocean Crate! Jest! Złapany!
U.
Flipery.
Czy related? Ale nie. Radar. Jak Radar Booster Lethal Company? Czy to jest Daily Mention, żeby obejrzeć film z Lethala? Guide to Plant Fiber Cordage. Umbrella. Step Stool. Blowpipe. Radar. Nie ziewaj. Nie idź spać.
Przepraszam.
Jeszcze nie. Jeszcze nie śpanko. Spać będziesz mógł iść, jak cię z powrotem do piwnicy wrzucę.
Zrozumiano.
I nie płacz tak głośno, Jezu Chryste. Spać się nie da w nocy. Wybaczę ci tym razem.
No.
Aglet! Let's go! Jesus Christ, a to była jedna z ostatnich.
Nice.
Patrz, gdzie ja jestem. Magma Stone, powiadasz?
Albo Ice Skates, co tam wolisz.
Uuu, Ice Skatesy wolę. Ej, zacznę mówić takie kompletnie nieprawdziwe rzeczy w filmie, tak żeby ludzie mnie poprawiali w komentarzach.
Co się robi z tego haczyka od Anglera?
Saczyka od Anglera? Chyba jakąś OP broń się z tego robi. A, to do Dunk Shielda jest, nie? Ale ludzie w komentarzach mogą poprawić, jeżeli nie mam racji. I patrz, patrz, jakie to jest proste!
Chłopcu będzie bejtować ludzi.
<laughs> To nie jest do końca rage bait. Znaczy jest to rage bait, jeżeli ktoś mi udowodni, że ja wiem, nie? A, Flurry Bootsy. Czemu tu nie ma skrzynki? A, bo ktoś tu był i ją wykopał. I to jeszcze wygląda jak robota kogoś ze Spelunkerem. Uuu, ale tu już się chyba Spelunker skończył. Kurde, Terraria Detective. Ice Skates, let's go. I Frozen Ice Mirror piękny, żebym nie musiał normalnego mirrora używać, brzydkiego. Dobra, dwa aglety, dwa Ice Skatesy, trzy Magma Stone'y, czyli jeszcze jeden Magma Stone. Ja w sumie piekła w ogóle nie zwiedzałem, więc. Ale ja po dupie dostaję w tym netherze.
Magma Stone. Yeah. Dobra, ja będę chodził tylko po to, żeby zwiedzać.
Oj.
Ups, pora się zabić. <laughs> Guide wrócił!
Zdążył przyjść przed nocą, skubany. Możesz mi przeasystować.
Ta, no chyba muszę ci pomóc niestety. Hello. Przyjdę, złowię to w 2 sekundy i cię zostawiam. Wiesz co, to by nie było takie złe, jakby te wszystkie specyficzne biome crate'y nie były takie rzadkie.
O! Jest!
Jest! Jest! Jest!
Dobra, masz.
Lava Waders. Terra Spark Boots. Raz je zreforge'uję. To jest mega ryzykowne. 30 golda. Uff. A, nie, muszę jeszcze raz kliknąć. Dobra, Armored! GG!
Ja mam 200 baita!
O dziwo mi się resetuje tak około... Miałem 40, teraz mam 65. O! Daniel. Jesteśmy wolni.
Dropłeś?
Fuck yeah!
Ankefon Boots!
<laughs> Let's go, będziemy mogli Ankefon Bootsy wreszcie zrobić.
Chłop mi imię tym daytraderem zawalił prawie. Chłop się Daniel nazywa.
Daniel? What the fuck? Ale knock-off.
Co, idziemy szybko idziemy zabić Queen Bee i Wofa?
Nie, Wofa nie chce mi się. Zejdź w dół do Shimmeru. To jest całe wygenerowane, po prostu pusty granit biom. Po prostu ściany granitowe, jakieś 5 bloków na krzyż. I patrz, i teraz tutaj jest ul. I jak tego nie wykorzystać, nie? Dobra, Daniel, jak chcesz to zrobić? Chcesz razem budować arenę i ktoś będzie zabijał, jeden będzie budował? Czy chcesz, żeby jedna osoba poszła na korupcję, zebrała wszystkie spawny i żeby druga osoba na spokojnie budowała?
A, chodź, będę cię bronić.
Ale na przyzwanie będzie trzeba zrobić to drugie. Fuck you.
Teraz przyszedł. Ej, w sumie chyba bez łóżka się obejdzie.
Ja nie chcę ryzykować. To jest zbyt dobre miejsce na tego bossa. Znaczy ja wiem, że można przywoływaczkę zrobić, ale to jest nudne. No z taką ilością rzeczy na pewno bym nic nie przyzywał. Dlatego, że ja mam nagranie. O, bezoar. To requestowałbym, żebyś ty się cofnął do chałupy. No enemies nearby. Dosłownie masz całe spawny. Nie ma przywoływaczki.
Jak nie ma?
Mogę inną przyzwać, jest jedna zaraz obok. Dobra, jestem gotowy. Gotowy?
Gotowy.
3, 2, 1. Okej, jest. Z lewej idzie. Chodź szybko na arenkę. Biegniemy na arenę. Najważniejsze. Znaczy my ją zabijemy dość łatwo, ale wiesz, żeby było. O Boże. Jak dobrze, że bossy pauzują wszystkie spawny. Dobra. Pff, walić arenę.
Walić arenę, walią.
<laughs> Głupia arena. Jej. Honeycomb. Nie chcemy w sumie nic z niej, nie? Takiego...
No, ja nawet nie robię armora i ten, bo...
Dobra, ale na Nie, ty w sumie też nie potrzebujesz summonów. Jakie masz akcesoria? Bo ja w sumie może coś lepszego znajdę dla siebie. Wiesz co? Czekaj, mam głupi pomysł. Właśnie, czekaj, Life Crystal i jakieś jedzenie, nie? Do Shimmeru.
Vital Crystal, Ambrosia. Jeszcze jeden.
No użyłem obu.
Serio? Ja tylko jeden dźwięk miałem. Jak już mowa o dźwiękach. Dziwny dźwięk.
Dobra, czekaj. Masz panel dźwięków odpalony? To jest.
Silksong Tomorrow.